Efektywne zarządzanie danymi o rodzinach pracowników ma ogromne znaczenie dla sprawnego funkcjonowania działu kadr w każdej organizacji. W tym kontekście system enova365 staje się nieocenionym narzędziem, które może znacząco usprawnić te procesy. Przyjrzyjmy się zatem, jak można w pełni wykorzystać jego możliwości. Podstawowym miejscem, gdzie zbieramy informacje o rodzinach pracowników, jest moduł kadry. W sekcji ewidencji znajdziemy listę Rodzina pracowników, która pozwala na skatalogowanie wszystkich członków rodzin wprowadzonych na kartotece pracownika. Ta centralizacja danych sprawia, że mamy wszystkie istotne informacje w jednym miejscu, co ułatwia zarządzanie oraz ich aktualizację. Dzięki enova365 zyskujemy również łatwy dostęp do danych. Informacje są dostępne bezpośrednio z kartoteki pracownika, co przyspiesza proces przeglądania oraz edycji. Co więcej, dane te są zintegrowane z innymi modułami systemu, co pozwala na bezproblemowe naliczanie świadczeń czy generowanie raportów. Zarządzanie danymi o rodzinach może przynieść firmie wiele korzyści. Przykładem jest automatyzacja procesów kadrowych. System enova365 automatycznie oblicza dodatki rodzinne na podstawie wprowadzonych informacji, co znacznie przyspiesza i upraszcza tę procedurę. Dodatkowo, dane o dzieciach są wykorzystywane przy naliczaniu zasiłków rodzinnych czy pielęgnacyjnych. Kolejnym atutem są możliwości raportowania. System umożliwia szybkie generowanie zestawień dotyczących struktury rodzin pracowników oraz przeprowadzenie analizy demograficznej. Takie dane mogą być niezwykle cenne do planowania długoterminowych strategii personalnych. Aby maksymalnie wykorzystać potencjał enova365, warto stosować kilka najlepszych praktyk w zarządzaniu danymi o rodzinach. Regularna aktualizacja informacji jest kluczowa, dlatego zachęcanie pracowników do bieżącego informowania o zmianach w sytuacji rodzinnej ma wielką wartość. Ważne jest także wprowadzenie standaryzacji danych, co oznacza ustalenie jednolitego formatu wprowadzania informacji. Warto zadbać o kontrolę dostępu do wrażliwych danych, pozwalając na ich przetwarzanie tylko upoważnionym osobom. Dodatkowo, integracja z innymi systemami HR poprzez import lub eksport danych może przynieść jeszcze większe korzyści. Efektywne zarządzanie danymi o rodzinach nie tylko oszczędza czas, eliminując konieczność przeszukiwania dokumentów, ale także minimalizuje ryzyko błędów przy naliczaniu świadczeń. Dzięki temu łatwiej jest również spełniać wymogi prawne dotyczące ochrony danych osobowych. Co więcej, sprawna obsługa spraw rodzinnych buduje pozytywny wizerunek pracodawcy, co jest istotne w relacjach z pracownikami. Podsumowując, efektywne zarządzanie danymi o rodzinach pracowników w systemie enova365 to nie tylko kwestia organizacji informacji, ale także strategiczne narzędzie wspierające procesy kadrowe.
Wykorzystując dostępne funkcjonalności, możecie znacznie usprawnić pracę działu HR oraz poprawić obsługę pracowników. Jeśli potrzebujecie wsparcia w tym zakresie, warto rozważyć skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy Neosmart. Dzięki ich pomocy możecie zyskać cenne dane analityczne oraz poprawić efektywność w zarządzaniu danymi o rodzinach pracowników. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.